Cześć wszystkim fanatykom współdzielonej mobilności. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z serii testów klasyków motoryzacji. Dzisiaj będzie to klasyk radziecki, <laughs> czyli można powiedzieć najlepszy, w każdym razie seria moja ulubiona. Mam nadzieję, że tym razem, bo do trzech razy sztuka, trzeci raz próbuję zapolować na ten samochód i mam nadzieję, że w końcu za trzecim razem dziś mi się uda. A będę dzisiaj próbował dopaść klasycznego Waza 2101, znanego u nas pod nazwą Łada, czyli tą najstarszą wersję Łady jeszcze z lat 70., która już kilka lat temu była udostępniona przez litewskiego operatora citybee, natomiast dzisiaj nie jestem na Litwie, dzisiaj jestem <laughs> piętro wyżej, konkretnie na Łotwie. Zbliżam się powoli do Rygi, ponieważ tam został jakiś czas temu ten konkretnie klasyk przeniesiony przez citybee. Mam nadzieję, że tym razem naprawdę mi się uda, tym bardziej, że mam już aktywną rezerwację, możecie ją zobaczyć tutaj. 15 minut na pewno nie dojadę, natomiast przezornie przedłużyłem tą rezerwację, ponieważ citybee daje taką możliwość tylko po to, żeby nikt mi tego samochodu nie podkradł i abym w końcu miał możliwość przejechania się tym artefaktem radzieckiej motoryzacji. Zatem trzymajcie kciuki i widzimy się, jak tylko będę już w Rydze przy współdzielonym Wazie 2101. No i dotarłem na miejsce, jestem już w Rydze, konkretnie w dzielnicy Moskiewskie Przedmieście, więc <laughs> sami powiedzcie, czy można sobie wyobrazić lepszą lokalizację do tego, aby przetestować tego klasycznego Waza 2101. No raczej chyba nie. Szybki rzut oka na samochód. Wygląda na naprawdę nieźle utrzymany. Zobaczmy, auto jest zamknięte, więc otwieram aplikację mobilną. Klikam otwórz samochód. Tak, chcę go otworzyć. Ha! Pięknie. Grzybki się podniosły, więc nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wsiąść do tego cuda klasycznej motoryzacji.
Mamy w tej chwili około 30 stopni, więc <laughs> pozwolicie, że zostawię otwarte drzwi, zanim jeszcze ruszę. Co mamy tutaj ciekawego? Schowek. O, w schowku, o kurczę, to chyba coś na kształt <laughs> apteczki. Powiem szczerze, że takiej jeszcze nie widziałem. Dobrze, co tu jeszcze jest ciekawego? O, żarówka, no. Ciekawie. No i dokumenty samochodu, ale tego nie będę otwierał, żeby nie tracić czasu. No folklor tu jest po prostu <laughs> absolutnie niesamowity. Auto jest analogowe, tak że bardziej się chyba nie da. Ok, już uruchamiam ten klasyczny korbotronik. Bo oczywiście <laughs> klimatyzacji to tutaj nie uświadczę żadnej. Dobrze, trzeba się odpowiednio przygotować do podróży tym bolidem. Tworzę też tą fletnerkę, ile się da. O, proszę bardzo. No to cóż, mamy tutaj kluczyk. O, przyspawany na stałe. Klasyczny napis WAZ. Dobrze. Sprzęgło, luz. Zrzucamy ręczny i zobaczmy, czy odpali. Okej. Ożył. No pięknie. Odpalił na strzał. Więc ja na razie tak roboczo umieszczę kamerę. Zapniemy pas, bo bezpieczeństwo <laughs> przede wszystkim. Wow, no jest... Nie ukrywam, że przydałaby się jakaś wstępna informacja, jak tu się wrzuca ten wsteczny, ale chyba trafiłem. Tak, trafiłem, czyli wciśnięcie gałki skrzyni biegów w dół i maksymalnie w prawo. Wow, w momencie jedyneczka. I ruszyli. Z rozmów z moimi łotewskimi znajomymi na temat właśnie klasycznej motoryzacji wynika, że ten samochód ma na Łotwie bardzo podobny status jak Fiat 126P. Oczywiście no jest bardziej komfortowy, jest większy, jest odpowiednikiem bardziej Fiata 125P, do którego zresztą konstrukcyjnie nawiązuje. Widać było to także chociażby po klamkach i po bryle, jak tylko widzieliście, gdy do samochodu dotarłem. Zresztą tutaj nic dziwnego w tym nie jest, ponieważ konstrukcyjnie jest to brat bliźniak Fiata 125P, a oba, zarówno radziecka Łada bądź waz oraz Fiat 125P są konstrukcją bazującą na klasycznym Fiacie 124.
Ten model, którym w tej chwili jedziemy, czyli 2101, to jest najbardziej klasyczna z klasycznych Ład i najrzadziej spotykana i najtrudniej dostępna, ponieważ jest po prostu najstarsza. No, produkcja tego samochodu zapoczątkowana była w latach 70. ubiegłego wieku, więc no naprawdę, naprawdę jestem pełen podziwu, jak ten samochód się prowadzi. Wspomniałem na samym początku, że jestem na tak zwanym moskiewskim przedmieściu, tak konkretnie nazywa się ta no, stara dzielnica Rygi, która jest, przynajmniej była, nie wiem jak jest w tej chwili, zamieszkała głównie przez osoby pochodzenia radzieckiego. Zresztą tak w ramach ciekawostki Łotwa ma bardzo duży udział tak zwanych bezpaństwowców, a to wynika z tego, że w momencie, kiedy Łotwa weszła do Unii Europejskiej, bardzo duża część etnicznych Rosjan stwierdziła, że jednak lepiej będzie im pozostać na terenie Unii Europejskiej niż wtedy Rosja wcześniej Związku Radzieckiego, natomiast jednocześnie nie otrzymała obywatelstwa łotewskiego. Tak, <laughs> przepraszam was, ale muszę niestety trzymać z jednej strony słonecznik, który za moment opada, i przesuwać <laughs> kamerę, ponieważ mimo usztywnionego tego tutaj pałąku, te kocie łby <laughs> tutaj, przez które w tej chwili przejeżdżam, no nie dają możliwości prowadzenia tego samochodu w sposób komfortowy i praktycznie takimi właśnie kocimi łbami wyłożone jest całe to moskiewskie przedmieście. Na koniec jeszcze powiem, że jeżeli ktoś wpadnie na pomysł, aby pojechać sobie na wycieczkę do łotewskiej stolicy, a naprawdę Rygę odwiedzić warto, jeśli jeszcze nie byliście, jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne miasto pełne różnego rodzaju kontrastów, zderzenie wielu kultur, to bardzo, bardzo zachęcam do tego, aby zrobić ten trip za sterów właśnie tego oto waza Żiguli, bo jest to naprawdę fascynujące przeżycie. No, wjechałem znowu na tą <laughs> kostkę, na te kocie łby. O! <laughs> Ale to, no to już jest mistrzostwo. Mimo wszystko nie cofam tego, <laughs> co powiedziałem o stanie technicznym tego samochodu. No ale jednak o tym, że bezpieczeństwo przede wszystkim, to brzmi teraz w tej sytuacji trochę groteskowo. No jeżeli już tak zachęcam, to warto jeszcze na koniec powiedzieć coś o tym, ile taka wycieczka by kosztowała. No tutaj trzeba będzie się nastawić na wertepy. Wjeżdżamy znowu na te kocie łby.
No tutaj w tym miejscu możecie sobie podejrzeć cennik usługi citybee, konkretnie właśnie tego Waza 2101. Co zasługuje na uwagę, to to, że możemy w przypadku również klasyków od citybee wynająć samochód na dłuższy okres, czyli na przykład na godzinę, na dobę, na tydzień bądź nawet na miesiąc. I co ciekawe, nie musimy tutaj kupować pakietów ani w żaden sposób zastanawiać się, jak taki wynajem dobowy możemy zorganizować, ponieważ w citybee zostało to pomyślane dosyć ciekawie. Zresztą taki kiedyś model panował w Polsce. Działa to na takiej zasadzie, że mamy naliczanie symultaniczne na zasadzie opłaty minutowej oraz kilometrowej i w momencie, kiedy dojdziemy tą opłatą czasową do stawki godzinowej, timer się zatrzymuje do końca godziny od momentu rozpoczęcia wynajmu i nie jesteśmy już kasowani za czas. W momencie, kiedy mija godzina, zaczynamy być znowu naliczani minutowo i analogicznie sytuacja wygląda w przypadku doby, tygodnia bądź miesiąca. Co jeszcze istotnego na koniec, to na pewno to, że w przypadku samochodów citybee nie musimy się martwić o parkowanie, a to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, ponieważ ceny parkowania w Rydze są jedne z najwyższych w Europie. W centrum potrafią one sięgać nawet 6 euro za godzinę. Standardowa stawka jest nieco niższa, ale mimo wszystko w dalszym ciągu szokująca z perspektywy polskiego kierowcy, ponieważ jest to około 2 euro za godzinę parkowania. A w przypadku bycia klientem citybee, niezależnie czy samochodów standardowych, czy akurat właśnie takiego klasycznego Waza, nie płacimy za parkowanie, ponieważ jest ono wliczone w cenę. Dobrze, okej, no to w takim razie czas się powoli żegnać. O, mam jakiegoś grubego gościa. Okej, czas się żegnać. Wyłączam silnik. Zamykam tą oto fletnerkę. O, teraz zrobić. Dobrze, jesteśmy w domu. Korbotronik. No, pasów nie odpinam, ponieważ no, widzieliście sami, co się wydarzyło. Odpinam kamerę. Otwieram drzwi. Jeszcze rzut okiem na aplikację mobilną. No i wynajem zakończony. Słychać było, że zamek się zamknął, jeszcze dla potwierdzenia. Zatem czas się powoli żegnać, chociaż pewnie jeszcze chcielibyście wiedzieć, ile zapłaciłem za ten wynajem. Zanim Wam to pokażę, jeszcze ostatni rzut oka na radzieckiego bohatera naszego dzisiejszego odcinka. No i jest tutaj oto raport przejazdu 26 euro 24 centy. No, mało nie jest, natomiast z drugiej strony można się zastanowić, jak często mamy możliwość przetestowania takiego właśnie <laughs> bohatera Związku Radzieckiego, jak właśnie waz 101? No rzadko, dlatego nie żałuję ani jednego eurocenta, którego wydałem na tą przejażdżkę. Czas się już żegnać. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę. Zapraszam oczywiście standardowo do czytania artykułów na stronie autonaminuty.org, do aktywności na profilach społecznościowych strony i oczywiście, co najważniejsze, do oglądania innych filmów z testów współdzielenia z Polski, jak widać ze świata, samochodów zwyczajnych i <laughs> niezwyczajnych, ale zawsze współdzielonych na kanale autonaminuty.org na YouTube. Jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, jak najszybciej proszę naprawić ten błąd, kliknąć w tym miejscu, aby żaden ciekawy test samochodów współdzielonych Wam nie uciekł. Jeszcze raz dzięki serdeczne. Na razie, cześć.